Mijający rok dla polskiej wsi był jednym z najtrudniejszych w historii ostatnich kilkunastu lat, pisze na łamach najnowszej Niedzieli Anna Gembicka, sekretarz stanu, pełnomocnik rządu do spraw lokalnych inicjatyw społecznych. Po więcej szczegółowych informacji na temat aktualnej kondycji polskiego rolnictwa odsyłam do artykułu Żniwa – czas podsumowań. Za tydzień, czyli w niedzielę dziesiątego września do Markowej, liczącej cztery tysiące mieszkańców, przyjedzie dwadzieścia pięć tysięcy wiernych. Powód? Beatyfikacja rodziny Ulmów. O przygotowaniach do wydarzenia pisze Artur Stelmasiak. Z tej okazji przygotowaliśmy dla Państwa bezpłatny dodatek o nowych błogosławionych, który znajdą Państwo już za tydzień w niedzieli z datą dziesiątego września. Urodziny jednego człowieka zmieniają życie wielu ludzi, rodziny, przyjaciół. Przyjście na świat Najświętszej Maryi Panny zapoczątkowało zmianę sytuacji całej ludzkości. To mocny argument, by świętować jej urodziny, podkreśla ksiądz Janusz Lekan w artykule Kobieta, która zmieniła świat. Najpiękniejsze, co może czynić nauczyciel, to wiązać naukę z wychowaniem i patrzeć, jak uczeń wzrasta w człowieczeństwie, mówi Maria Chodkiewicz, prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Szkół Katolickich w wywiadzie dla Niedzieli. Polecam Państwu wywiad Wojciecha Dudkiewicza z Mariuszem Zielke, dziennikarzem śledczym, autorem głośnego reportażu o pedofilii w Polsce pod tytułem Bagno, w którym Zielke głośno mówi o tym, jak polskie media bezwzględnie wykorzystują dramat pedofilii, by zaorać Kościół. Niemcy sprzymierzone z sowiecką Rosją rozpoczęły pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku drugą wojnę światową od agresji na Polskę. Trwający blisko sześć lat konflikt zbrojny miał zasięg i charakter, jakiego dotychczas ludzkość nie znała. W dziale Historia tekst Jana Józefa Kasprzyka, szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Pół wieku domowego kościoła to dobry pretekst do rozmowy o współczesnej rodzinie. Wykorzystała go Karolina Mysłek, zapraszając do rozmowy Małgorzatę i Tomasza Kasprowiczów oraz księdza Damiana Kwiatkowskiego. Rosnącą rolę gier cyfrowych w nauce dostrzegł resort edukacji i dodał This War of Mine oraz grę szyfrów do kanonu lektur szkolnych. Temat na łamach Niedzieli podejmuje Witold Dudziński w tekście Gry w edukację. W dziale Dobre Rady proponujemy dietę, jaką dobrze jest stosować w chorobie bielactwa. Piszemy o przyczynach i leczeniu udaru oraz przyglądamy się przepisom prawnym dotyczącym pracy na zlecenie. A w Niedzieli z Kulturą zastanawiamy się, czy ewangelizować w teatrze. Można, a nawet trzeba, odpowiada Tomasz Strużanowski w artykule Amatorzy na scenę.
Zachęcam także do lektury najnowszego numeru Bliżej życia z wiarą. O wypadku, który niespodziewanie stał się błogosławieństwem, braku, który otwiera na to, co nowe, piękne i nieznane, opowiada Aneta Skrzypek w tekście Jednooka wojowniczka. O swojej wierze na łamach pisma mówi także rugbista Wojciech Piotrowski. Zawsze w trudnych chwilach uciekałem się do modlitwy, wyznaje sportowiec. Dzięki wstawiennictwu tego świętego przez wieki setki tysięcy ludzi wyprosiło łaski i nadal je otrzymuje. Czy można zatem powiedzieć o nim, że jest najskuteczniejszym orędownikiem w niebie? Aby się tego dowiedzieć, proszę sięgnąć do artykułu Ignacego Tarnobrzeskiego. Wraz z początkiem nowego roku szkolnego szukamy odpowiedzi na pytanie, w jaki sposób zachęcić dziecko do nauki. Na łamach Bliżej życia z wiarą podpowiadamy, jak to zrobić. W dziale Szlachetne Zdrowie piszemy o objawach i leczeniu grzybicy, a także podajemy, jakie produkty wykluczyć z jadłospisu, by ograniczyć rozrost grzybów w organizmie. Zupa krem to szybkie, sycące i pyszne danie, które można podawać na wiele ciekawych sposobów. W dziale Życie ze smakiem publikujemy dla Państwa kilka interesujących przepisów. Wrzesień z wciąż piękną pogodą kusi wycieczkami. Idealnym miejscem wypoczynku zarówno dla dzieci, jak i dorosłych może być zoo. Dlatego przedstawiamy kilka najpopularniejszych ogrodów zoologicznych w Polsce. Dziękuję Państwu za uwagę i gorąco polecam lekturę najnowszej niedzieli z datą trzeciego września.